Ewangelia według Mojżesza, jedenastego grudnia. Proroka takiego jak ja jestem wzbudzi ci Pan, Bóg Twój, spośród ciebie, spośród twoich braci. Jego słuchać będziecie. Pan rzekł do mnie: słusznie powiedzieli, wzbudzę im proroka spośród ich braci, takiego jak ty. Włożę moje słowa w jego usta i będzie mówił do nich wszystko, co mu rozkażę. Księga Powtórzonego Prawa, osiemnasty rozdział, piętnasty, siedemnasty i osiemnasty werset. Bóg zapowiada tutaj, że ponownie powoła proroka takiego jak Mojżesz. Nie będzie on nauczał tego, co zechce, ale będzie posłuszny Bogu, zaniesie słowa Pana do ludu i przypomni mu o jego pouczeniach. Oznacza to, że będzie rzecznikiem Boga i wzorem posłuszeństwa. Żaden z proroków nie wypełnił całkowicie tej przepowiedni. Jozue, Dawid, Ezechiel byli, mówiąc językiem symbolicznym, nowymi Mojżeszami, jednak tym, który przewyższył wszystkich proroków, był prorok przez duże P, Jezus Chrystus. On był żywym Słowem, wcieleniem Słowa Bożego, jego usposobieniem. Był Słowem wcielonym. Prorocy mogli jedynie głosić Słowo Boże, podczas gdy Mesjasz istotnie nim był. Proroctwo z Księgi Powtórzonego Prawa całkowicie się w nim wypełniło. Bóg posyła swoich proroków, aby mogli nam obrać w życiu właściwy kierunek. Jeśli będziemy ich słuchać, będzie nam się dobrze powodziło. Polski poeta, przedstawiciel romantyzmu Stefan Garczyński napisał: Słowa znaczą mało i zarazem dużo. Niewielu ich potrzeba, aby zranić i zaledwie kilku, aby uszczęśliwić drugiego. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo, słowo natchnione, Pismo Święte i słowo wcielone Jezusa Chrystusa. Amen.